Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. W dwa tysiące dziewiątym roku Donald Tusk zapowiadał budowę pierwszej elektrowni atomowej w roku dwa tysiące dwudziestym. No niestety po szesnastu latach opóźnienia ten sam Donald Tusk zapowiada, że pierwsza elektrownia powstanie dopiero w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku. Szanowni Państwo, czas wziąć się do roboty, bo jedynymi, którzy dzisiaj skorzystali na tak zwanej budowie energii atomowej w Polsce, to był minister Platformy Obywatelskiej i jego współpracownicy. A potrzeba, żeby korzystali z niego wszyscy mieszkańcy Polski. Dlatego dziś nam jest potrzebny miks energetyczny, ale miks oparty o stabilne źródła energii, o atom, o węgiel, którego mamy pod dostatkiem, jak również o gaz. Moje pytanie dotyczy również małych elektrowni atomowych, których pracę nad budową rozpoczął prezes Orlenu Obajtek. Co dzieje się z S M R-ami na dzisiaj w pracach rządu?
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Pan poseł.